Zakończyło się spotkanie Gentleman Warsaw F C kontra Green Team. Gentlemani dzisiaj w swoim składzie mieli Olę Pastuszko. Był to jej debiut, debiut w Lidze Fanów. Witaj, Ola.
Cześć, dzień dobry.
Ola, tak chwilę porozmawialiśmy. Dzisiaj twoje pierwsze boiskowe szlify tutaj z dżentelmenami. Opowiedz, jak w ogóle się stało, że zagrałaś dzisiaj swój debiut w Lidze Fanów. No jak ci się w ogóle, jak pierwsze wrażenie, jak ci się grało?
E, historia jest ciekawa, bo e, ogólnie najpierw przyjeżdżałam tutaj, przyjeżdżam nadal kibicować e, chłopakowi, który gra e, w Crimsonach e, w, jako bramkarz. E, no i kibicując natknęłam się na moich kolegów e, z klasy, z podstawówki, e, którzy no potem zaproponowali mi właśnie, żeby zagrać w ich drużynie, e, w Dżentelmenach e, i, i stwierdziłam, czemu nie. E, więc, więc stąd tu jestem, jako gracz.
No właśnie, bo tak oglądałem kawałek tego spotkania, z, inspirując się tym, że dżentelmeni dzisiaj mają ciebie w składzie i tak zauważyłem, że tak, dobre przyjęcie piłki, e, dobre rozegranie, kilka strzałów, co prawda dzisiaj jeszcze nie wpadło, ale tak naprawdę no nie jeden zawodnik by chciał mieć takie dobre uderzenie, bo tam bramkarz musiał się gimnastykować, żeby wyjąć te, te twoje uderzenie.
E, no tak, nie ukrywam, że e, trochę mam niedosyt e, tych strzałów, że e, trafiały no, w środek albo no, bramkarz niestety wyjmował na naszą niekorzyść, e, ale tak, też e, trenujemy sobie poza, e, poza ligą, więc e, właśnie każde elementy ćwiczymy, żeby na meczu jak najlepiej właśnie uderzać precyzyjnie, z siłą. E, no także mam nadzieję, że przy kolejnym spotkaniu już no, piłka trafi do siatki.
No dobrze, a teraz powiedz mi, jak to jest, bo e, twój chłopak gra w Crimsonach, ty grasz w Gentlemanach, debiut. E, rozumiem, że będziemy cię widzieć w kolejnych tygodniach na Lidze Fanów. E, a jak to jest? Czy razem też trenujecie jako para, że on na bramce, a ty mu strzelasz?
Tak, właśnie to są te treningi, że spotykamy się z kolegami z Crimsonów, ja tam do-, dołączam gościnnie, a jak nie spotykamy się właśnie z Crimsonami prywatnie, no to we dwójkę chodzimy i Wiktor jako bramkarz, ja jako napastnik uderzam, no i, no i to jest dobre połączenie.
No to świetnie, to e, bodajże kobietą może nie jesteś pierwszą w Lidze Fanów, ale jako para to chyba pierwsza, która gra w Lidze Fanów, kobieta i mężczyzna, e, co prawda w innych ligach, ale może to i lepiej, bo jakbyś e, miała mu strzelić bramkę w lidze, to nie wiadomo, jakby zareagował.
No właśnie, pewnie prywatnie by potem mógł mieć pretensje, <laughs> ale, ale wydaje mi się, że chłopakom idzie na tyle dobrze, że jeśli dalej tak będzie, to skoczą do ósmej ligi, więc, więc na razie nie zapowiada się, że będziemy grali przeciwko sobie, no ale zobaczymy, jak to będzie, może tutaj kiedyś.
No właśnie, bo ja rano oglądałem mecz z Bad Boysami i powiem, że Crimson tam zdominował ekipę mojego przyjaciela Bartka Podobasa. E, tak naprawdę w każdym elemencie byli lepsi, wygrali zdecydowanie. E, także widać efekty gry chłopaków, bo mieliśmy okazję rozmawiać z kapitanem Crimsonów i on mówił, że ich cel to jest właśnie treningi, jak najwięcej gry, no i to przynosi efekty. A tobie życzę, żeby w Gentlemanach, żebyś w końcu strzeliła jakąś bramkę i przede wszystkim radości z gry i z tego, że jesteś tutaj w Lidze Fanów. Mam nadzieję, że się dobrze czujesz z nami.
Tak, bardzo dobrze, super jest atmosfera, dlatego właśnie tu jestem i, i oby jakaś bramka wpadła, to jest mój cel.
Dobra, dzięki Ola, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.